Jak można instalować instalację fotowoltaiczną? Zapewne nie raz widziałeś panele fotowoltaiczne na dachach domów jednorodzinnych, w ogrodzie wolno stojące, w tym wypadku w pozycji pionowej, czy pod pewnym kątem. Z czego wynika taka różnorodność? Wynika ona z tego, że słońce wędruje po widnokręgu w zależności od pory dnia i pory roku. I w związku z tym staramy się optymalnie ustawić naszą instalację pod kątem celu, jaki chcemy osiągnąć. Na tym wykresie widzisz produkcję instalacji 6 kWp w różnej orientacji. Pierwszy wykres jest to orientacja na południe. Drugi wykres przedstawia generację instalacji zorientowanej na wschód. Trzeci zachód, a czwarty wykres prezentuje generację instalacji podzielonej, zorientowanej w połowie na wschód i w połowie na zachód. Jeżeli jesteś zainteresowany maksymalizacją wydajności energetycznej, niezależnie od tego, w jakich godzinach, to orientacja południowa wydaje się być najlepsza. Ale jeżeli chciałbyś dopasować generację swojej instalacji pod kątem profilu zużycia energii, to wydaje się, że instalacja zorganizowana na zachód najlepiej odpowiada zapotrzebowaniu gospodarstwa domowego, co możesz zobaczyć u góry po prawej stronie. Natomiast instalacja zorientowana na wschód lepiej dopasowana jest do poboru dla małych przedsiębiorstw, co możesz zobaczyć na dole po prawej stronie.